Szkoła Policji w Pile, mieszcząca się w ogromnym budynku pochodzącym z czasów dwudziestolecia międzywojennego i którą corocznie opuszcza kilka tysięcy absolwentów zarówno kursów podstawowych, jak i specjalistycznych, pozostaje najbardziej znaną w kraju placówką kształcącą policjantów służby kryminalnej. Za rok Pilska Szkoła Policji będzie obchodzić jubileusz 70-lecia istnienia. Szkoła może poszczycić się nowoczesną bazą dydaktyczną. W jej skład wchodzą pracownie ogólne, sale wykładowe, aula, sala konferencyjna oraz pracownie specjalistyczne, w tym informatyczne, pomocy przedmedycznej, narkotykowa, broni, łączności, techników kryminalistycznych czy daktyloskopii. Współpraca przedstawicieli Biura Wywiadu i Informacji Kryminalnych Komendy Głównej Policji oraz naszej szkoły zaowocowała uruchomieniem w 2022 roku komputerowej pracowni do analizy dużych zbiorów danych. Pracownia została wyposażona w 25 wysokowydajnych stanowisk komputerowych, umożliwiających kursantom wykonywanie samodzielnych ćwiczeń. Wszystkie sale dydaktyczne wyposażone są w środki audiowizualne umożliwiające realizację zajęć przy wykorzystaniu nowoczesnych metod nauczania. Szkoła posiada bibliotekę i czytelnię z komputerowym systemem zarządzania zbiorami bibliotecznymi, liczącymi ponad 44 tysiące woluminów. Szkoła ma w swojej ofercie dydaktycznej szereg szkoleń z zakresu doskonalenia zawodowego dla policjantów służby kryminalnej oraz śledczej. Począwszy od kursów specjalistycznych dla policjantów służby kryminalnej wykonujących czynności operacyjno-rozpoznawcze i dochodzeniowo-śledcze, poprzez kursy dla techników kryminalistyki, dla policjantów kierujących zespołami oględzinowymi, na kursach specjalistycznych z zakresu taktyk i technik przesłuchań metodą FBI kończąc. W naszej szkole realizujemy również kursy, które przygotowują funkcjonariuszy realizujących zadania na stanowiskach wymagających bardziej zaawansowanej wiedzy i umiejętności zawodowych. Za przykład niech posłużą kursy specjalistyczne w zakresie zwalczania przestępczości gospodarczej, z zakresu przeciwdziałania praniu pieniędzy i zwalczania tego procederu, kursy z zakresu wykonywania czynności w obszarze poszukiwań osób zaginionych, kursy dla policjantów pełniących funkcję oskarżyciela publicznego czy kursy specjalistyczne dla rzeczników dyscyplinarnych. W ramach realizowanych kursów specjalistycznych policjanci doskonalą również umiejętności strzeleckie oraz z zakresu udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej. Szczególną wagę przykłada się do praktycznych aspektów kształcenia słuchaczy. Świadczy o tym wiele obiektów przeznaczonych do realizacji zajęć praktycznych i symulacyjnych. Są to pomieszczenia imitujące obiekty mieszkalne, handlowe i usługowe, służące m.in. do prowadzenia oględzin miejsca zdarzenia. Budynek do doskonalenia taktyki podejmowania interwencji w stosunku do osób znajdujących się w pomieszczeniach i w pojazdach. Ponadto do celów dydaktycznych wykorzystywana jest strzelnica oraz kompleks obiektów sportowych.
We wrześniu 2017 roku ruszyły pierwsze prace budowlane akademika przy Szkole Policji w Pile. Budynek zaprojektowany został na planie litery L na 5 kondygnacjach naziemnych. W gmachu umiejscowiono ponad 200 pomieszczeń służących celom mieszkalnym oraz dydaktycznym dla ponad 400 osób. Całkowita powierzchnia użytkowa budynku akademika wynosi niemalże 6000 m2. Od 2019 roku prowadzone były również w szkole prace modernizacyjne. Dawny blask szkoły został przywrócony poprzez oczyszczenie fasady budynku. Już dziś możemy podziwiać jej dawny, historyczny kolor. Równolegle odbywały się również remonty klatki schodowej oraz wybranych skrzydeł budynku głównego. Głównym efektem realizowanej inwestycji była przebudowa pomieszczeń mieszkalnych dla słuchaczy. Pomieszczenia zostały zaadoptowane na dwuosobowe pokoje o standardzie akademickim, które zlokalizowane zostały w 35 nowo powstałych boksach składających się z dwóch pokoi oraz łazienki. W wyniku przebudowy powstały jednocześnie pomieszczenia biurowe dla kadry dydaktycznej szkoły oraz nowoczesne sale dydaktyczne. Aktualnie nasza szkoła dysponuje bazą umożliwiającą zakwaterowanie 831 słuchaczy, którzy podzieleni są organizacyjnie na 7 kompanii szkolnych. W tej liczbie znajduje się 129 miejsc w jedno-, dwu- i trzyosobowych pokojach o podwyższonym standardzie, w których znajdują się poza podstawowym umeblowaniem klimatyzacja, lodówka, telewizor oraz łazienka. Pomieszczenia te wykorzystywane są głównie w trakcie spotkań organizowanych w ramach doskonalenia zawodowego na wybranych kursach, szkoleniach i spotkaniach eksperckich. Wyżywienie dla tak dużej grupy osób zapewnia licząca 240 miejsc stołówka, mogąca wydać 2100 posiłków dziennie. Możliwości funkcjonującej aktualnie strzelnicy oraz zbyt małej stołówki szkolnej pozwala na jednoczesne przeszkolenie 700 słuchaczy. Polepszenie warunków zakwaterowania oraz modernizacja sal dydaktycznych zdecydowanie podniosła komfort pobytu słuchaczy w naszej szkole. Zakończone prace modernizacyjne przyniosły oczekiwany, efektowny wynik.